Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G cztery Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start również daje jedną skrzyneczkę Milspeka. No i co wariaty, ogólnie wlatujemy sobie tradycyjnie na G cztery Skinsa i dzisiaj mamy troszeczkę sporo pieniążków, bo niecałe tutaj dziesięć tysięcy złotych, no i mam zajebistego tutaj jeszcze karambita w ekwipunku. Oczywiście te pieniążki nam zdecydowanie tutaj wystarczą i w dzisiejszym odcinku postaram się tutaj dwie kolejne skrzyneczki przetestować. Ostatnio był teścik tej za sześćdziesiąt złotych. Dzisiaj wlecimy sobie w skrzyneczkę Biohazard za trzydzieści dwa złote i tą Frozen za dwadzieścia złotych. Mniej więcej sobie ocenimy, która może jest lepsza. Nieduża jest tutaj różnica cen, więc pomyślałem, że od razu dwie naraz sobie zrobimy. No i co wariaty, ogólnie jeszcze wam przypominam, że sama strona, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, pamiętajcie o tym i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na Glocka o wartości siedemdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. Powodzenia wariacie! No i co? Ogólnie lecimy, lecimy, nie ma co tutaj przedłużać. Pierwsza skrzyneczka Biohazard. Zrobimy sobie takie mniej więcej testowanko, czy wyjdziemy po danej skrzynce na proficie, może jednak na minusie. Mamy te dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Ile tutaj jest skinów w tej skrzynce, więc dosyć fajnie się prezentuje, powiem wam. osiem procent, tutaj siedem procent, no są to trochę tańsze skiny. Ale czekajcie, no bo sześć złotych, a no i tutaj są trochę tańsze, myślałem, że taki najtańszy skin za sześć złotych w tej skrzynce jest, to by było zbyt piękne. Dobra, czterdzieści groszy, tutaj znowu, tutaj są takie kurcze tańsze te cztery skiny. No ale dobra, polećmy wyżej, tu po trzy dychy, po cztery, szesnaście, tu już po sześć dych niektóre, dobra, tu jeszcze jeden rodzynek schowany, tu dwie dyszki, tutaj tak samo rodzynek. dwadzieścia osiem złotych, dwadzieścia osiem, no tutaj to również, ale procenty są dosyć małe na te tańsze te skiny. sześćdziesiąt pięć, zobaczcie, praktycznie takie same procenty, a tutaj już skin za sześćdziesiąt pięć, a tutaj za złotówkę, więc no różnorodność jest naprawdę niesamowita. sześćdziesiąt, zobaczmy trochę wyżej. O kurde, co wy gadacie? dwieście osiemdziesiąt, dwieście trzydzieści, czterysta dwadzieścia, no jest czterysta dwadzieścia, A W P czterysta trzydzieści. No i tutaj stopeczki, naprawdę fajnie to wygląda. siedem, dwa, dwa, tysiąc, tysiąc czterysta, dwa tysiące i dwa tysiące dwieście, zero przecinek zero piętnaście procent. Powiem wam, kurczę, te procenty też nie wyglądają tak jakoś mega źle, nawet na te najdroższe skiny. dwa tysiące czterysta otworzeń tej skrzyneczki. Dobra, wlećmy trzy razy sobie na start, yy, otworzymy tak Żeby zobaczyć, jak to po prostu dropi. Widzę sto dwadzieścia pięć klejnocików dostajemy za jedną taką skrzyneczkę za otwarcie. Pamiętajcie, że za te punkciki później również jakieś dodatkowe nagrody możecie dostać po wymianie. trzydzieści trzy złote. Za skrzynkę daliśmy trzydzieści dwa, więc to jest jak najbardziej proficik. Myślę, że sobie zapamiętamy po prostu tą ostatnią liczbę, czyli sześćset pięćdziesiąt, bo więcej raczej nie będziemy schodzić jak mniej po prostu niż te dziewięć tysięcy. Więc lecimy. Drugie otwarcie takie rozpoznawcze. No ja jestem ciekawy, czy uda nam się zrobić ponad te sześćset pięćdziesiąt, czy jednak może wyjdziemy na minusie. dwa osiemdziesiąt pięć, no tutaj kicha konkretna, lecimy z kolejną tutaj, y, skrzyneczką i jakiś fajny U M P, ale nie wiem, ile on jest szczerze warty. Dosyć ciekawa kolorystyka, siedem dwadzieścia pięć, tani skinek, ale kurczę, zagrałby, zagrałby, bo fajnie na pewno w gierce wygląda. Sprzedajemy to, no i lecimy z grubej rury, jak to się mówi, sto sześćdziesiąt złotych. No aktualnie jesteśmy tutaj sześćdziesiąt złotych stratni podczas tych pierwszych trzech otwarć, więc no troszeczkę słabo, musimy trochę tutaj nabrać farcika. sto sześćdziesiąt po raz pierwszy, pięć sztuk i za które dostajemy sześćset dwadzieścia pięć tutaj klejnotów, więc trochę więcej. Ja pierdzielę, ale tam talon przeleciał. sześćdziesiąt złotych jedyne dostaliśmy. No to stówka na minus, no jak nie patrzeć. Lecimy dalej. No zobaczmy, zobaczmy, jestem ciekawy. Może jednak ta skrzyneczka za dwadzieścia złotych okaże się bardziej szczęśliwą dla nas. Tutaj fajny drop, w sumie dwa fajne dropy. No ten również daje tak naprawdę na proficie nam sto siedemdziesiąt, prawie osiem złotych. No tutaj dobra, te osiemnaście dwadzieścia złotych zarobiliśmy, no ale to nas w ogóle nie ratuje. Halo, G four Skins, no fajna tutaj nazwa, Biohazard, ciekawie wygląda, dwa razy A W P-czka, ej, cztery dyszki, myślałem, że ona trochę więcej warta, sto trzy niecałe, znaczy sto cztery niecałe, więc jesteśmy no znowu tutaj stratni, pięćdziesiąt pięć złotych. Lećmy dalej, zobaczmy. Dawaj G four Skins, dawaj, no wypluj mi tutaj kostkę, jest rewolwer, który mało jest warty, w sumie i najdroższy skin z tego otwarcia to trzydzieści trzy złote. Dostaliśmy tylko pięć dyszek, to ponad stówkę niestety tutaj na minusie. Lecimy dalej, no kurde, ale tam kostki poprzelatywały, dwa razy ten U M P, no i pięć dych po raz kolejny, ja pierdzielę, no nie jest zbyt kolorowo, dwieście trzydzieści mamy w tym momencie końcówkę, więc jesteśmy no w coraz gorszej tak naprawdę sytuacji, ale kosa się wychyliła, no i niestety nie poleciała w górę, ja pierdzielę, trzy dychy, no nie gadajcie. Kurczę, no powiem wam, że to jest chyba cisza przed burzą tak naprawdę, bo dawno nic fajnego nie poleciało. Dobra, lecimy, no jednak zejdziemy ponad te dziewięć tysięcy.
Warto, myślę, że warto tutaj będzie troszeczkę jeszcze otworzyć, skoro nic, a nic nie daje. Trzy złote, no halo, co się dzieje? I teraz leci talon, no mam nadzieję, że mi się to opłaci. Dawaj, dawaj, jebnij tutaj coś potężnego. Bowie przeleciał, Bowie też bym kurde nie pogardził, tak szczerze. czterdzieści trzy złote, nie no, do tarcia po prostu chrzanu. Zobaczcie, ile mamy pieniążków. I no ten U S P niby gitarka, tu A W P sto trzydzieści, to dalej trzy dychy na minusie. Okej, ostatni strzał, ostatni tutaj strzał i zobaczmy. Dawaj, no jeżeli... Okej, mamy jakąś M-kę. No siedem dyszek, dwa fajne skiny, sto czterdzieści łącznie, niestety dwie dychy, znowu jesteśmy do tyłu. No mordeczki, jesteśmy jakieś dziewięćset tutaj złotych na minusie z tej skrzyneczki, więc no nie mieliśmy za dużego farta dzisiaj w odcinku. No ale czekajcie, czekajcie, to jest dopiero pierwsza skrzyneczka, przejdźmy sobie do głównej tutaj strony. No i kurczę, średniaweczka, mogę to tak powiedzieć, bo nic fajnego mi nie wypadło. No jakbym dostał jakiś fajny drop, to na pewno bym tutaj zachwalał mega. No i to skrzynka cztery tysiące ponad razy otwarta, więc tutaj dużo, ale tu dużo więcej. Zobaczmy, jak ona sobie się tutaj prezentuje. tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc siedemset, sześćset. No są nawet drogie tutaj skiny i nawet ich sporo bym powiedział. jeden procent na takiego gloczka, tutaj no zero przecinek siedemset czterdzieści na sto złotych. Zobaczmy na dole. Tu dyszka, dyszka. No kurczę, pieczone. Tutaj już po dwie dyszki jakieś skiny, tu cztery złote. Ajajajajaj, jest trochę też tych takich słabych skinów, takich y, dużo tańszych, że tak to nazwę. No ale cóż, lecimy, no nie ma co oceniać. Zobaczymy, może kurczę jednak będzie niesamowita skrzyneczka i trafimy takiego pięknego flipka za tysiąc pięćset złotych. Dobra, mamy końcówkę, załóżmy te siedemset pięćdziesiąt złotych. No zobaczmy, pierwszy strzał taki rozpoznawczy tak zwany, no i chyba to będzie kicha, a nie skin. Dokładnie, siedem siedemdziesiąt dwa, chociaż myślałem, że i tak będzie tańszy. Dobra, lecimy dalej. Drugi strzał, zrobimy takie trzy strzały początkowe i chyba to będzie dobry traf, powiem wam szczerze. dwadzieścia pięć złotych, jak najbardziej tutaj oddało, ale pięć złotych. No nie ma co marudzić, zawsze to piątaczek do przodu, lepiej niż piątak do tyłu. I dostajemy znowu fajnego skinka, on raczej też będzie coś warty. dwadzieścia złotych, no dobra, dostaliśmy dwanaście groszy profitu, więc tutaj praktycznie na zero i wlatujemy z grubej pały, pięć sztuk naraz, sto złotych i dostajemy przy takim otwarciu trzysta siedemdziesiąt pięć klejnocików. Zobaczmy. Koski przelatują jak szalone i fajny kałaszek. On naprawdę mi się podoba, chociaż wiem, że jest no niedrogi, bo czterdzieści parę złotych, ale zobaczcie, no jak na takiego skina well worn czterdzieści dwa złote, myślę, że fajny skinek. siedemdziesiąt cztery dostaliśmy, wydaliśmy sto, więc no niestety strata. Lecimy dalej.
No, zobaczmy, zobaczmy. Jest P dziewięćdziesiąt, jest jakaś emeczka, a reszta to chyba nie będzie zbytnio tutaj droga. siedemdziesiąt jeden złotych. Ja pierdzielę, znowu jest tak mniej więcej podobnie. trzydzieści złotych na minusie. I, i, i. Oj kurde, ten raczej, te otwarcie to raczej kicha konkretna. Niecałe dwadzieścia złotych, więc osiemdziesiąt złotych ponad tutaj zabrała nam skrzyneczka. I no nie, no nie gadajcie, no co jest grane? Dlaczego to tak się dzieje? dwadzieścia pięć złotych, znowu jest naprawdę spory minusik. Co się dzieje? Ostatnio tą skrzynkę za sześćdziesiąt złotych testowałem i ona naprawdę, oho, była sztosik. No nie mogę nic złego powiedzieć, bo była fajna, taka stabilna i nawet udało nam się wyjść na proficie. A tutaj z tych tańszych coś, coś jest nie tak. Chyba musicie po prostu droższe skrzyneczki <laughs> otwierać. pięćdziesiąt cztery złote, więc również minusik. Nie, no to tak naprawdę wiecie, no zależy od waszego farcika. Każdy ma, no każdy trafi co innego, każde otwarcie daje inny dropik, więc nie ma co tutaj tak też porównywać. siedemdziesiąt złotych, dobra, kolejna strata, no halo, G four Skins. Zobaczcie, już mamy te trzy stóweczki, trzy, no trzysta pięćdziesiąt. I kurczę, się staczamy na coraz gorszą pozycję. dziewięćdziesiąt dwa złote również minusik, ale tylko osiem złotych, więc jeszcze to da się tak naprawdę zdzierżyć, jeżeli by ten Blue Steel nam wypadł. No halo, Aquamarine. O proszę, w końcu. W końcu zajebało coś mocnego. sto pięćdziesiąt dostaliśmy, a łącznie sto siedemdziesiąt siedem. Więc no, jest fajny proficik, prawie osiemdziesiąt złotych. Zobaczmy, czy ta skrzyneczka dopiero się rozkręciła, czy po prostu może dała tak losowo jednego fajnego skinka. Ten gloczek był chyba na jednym procencie. Co jest grane? No nie gadajcie, że... Ja pierdzielę, ej, dobra, to już mi się podoba. dwieście sześćdziesiąt pięć złotych, tutaj fajny profit, bo no sto sześćdziesiąt pięć siadło. Nie spodziewałem się, że ten kałach jest w takiej cenie. Naprawdę, naprawdę sztosik. Dobra, mamy siedemset dziesięć końcówkę. Lecimy dalej, zobaczmy, zobaczmy. Już jak dla mnie ogólnie ta skrzyneczka jest lepsza jak ta pierwsza. No bo co nieco fajnego tutaj sypnęła. sto pięć złotych, jest to również proficik. Dobra, ona się rozkręciła jak nic. Lecimy dalej. No dawaj coś mocnego jeszcze. Myślę, że odkręci, zakręcimy jeszcze może z dwa razy i będzie trzeba tu ewidentnie przejść na jakąś jedną konkretną bitwę. Dlatego też w sumie dzisiaj tyle pieniążków sobie, y, zostawiłem. No i no i co my tutaj mamy? Nic ciekawego, trzydzieści złotych. Ja pierdykam, siedem dych na minus. I niech będzie, że to przedostatni tutaj strzał Crimson Webik, tak bliziutko, no z dwóch stron przeleciał. sześćdziesiąt pięć złotych, dwa fajne kałaszki, ale również minusik. Ostatni tutaj strzał na farta. Dawaj.
Dawaj, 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 mamy to! Mamy to, wariaty, kurwa, co za skrzynka. Ja wiedziałem, ej, ja powiedziałem, że tą kosę trafię. Na początku, jak tą skrzynkę wleciałem. I kurwa, dostałem ją, <laughs> więc jest naprawdę zajebiście. tysiąc sześćset złotych. Ja pierdzielę, wiedziałem, no trzeba po prostu skrzynkę tutaj zhejtować i w końcu jak zajebie to konkretnie. Ja pierdykam, tysiąc sześćset ze stówki. Wariaty, zrobiliśmy razy piętnaście z tej skrzynki, z tego otwarcia, więc naprawdę jest no sztosik. Trafiłem chyba najlepszy drop, jaki tutaj po prostu mógłbym dostać. No ja jestem mega zadowolony. Zobaczcie, jesteśmy jakieś trzysta, może czterysta złotych na proficie. Fajna skrzyneczka za dwadzieścia złotych jest tutaj godna naprawdę otwierania i jak dla mnie dużo lepsza niż ta za trzydzieści oczywiście dwa złote. A teraz wariaty, myślę, że to jest idealna pora na zrobienie jakiejś tutaj mega dowalonej bitwy, bo ja po prostu czekałem na to, no chciałem jakoś dzisiaj, tak mam mega fajną ochotę no zrobić jakąś taką potężną bitwę za te dziesięć tysięcy, no i również mam mega fajną ochotę wygrać ją, ale zobaczymy, jak to się wszystko tutaj zakończy. Myślę, żeby zacząć sobie troszeczkę od takich tańszych skrzynek za niecałe, albo za całe nawet sto złotych. Dajmy Denisa, dajmy Ginolda, tak po dwie sztuki. Weźmy sobie jeszcze Ciekawskiego z dwa razy, podbijmy tutaj wyżej, weźmy Goldsona. Ta skrzynka naprawdę ma zajebiste dropy, a w sumie trzy razy ją weźmy. Ma fajne tutaj skiny w sobie, ale jest mega ryzykowna. Emeraldzik Sensei, dajmy raz, dajmy Chase'ika raz, to też taka ryzykowna. Merganiego zarzućmy dwa razy i Slacksika. No Slacks to też taki kurde, albo da koska, albo da... Nic nie da w sumie. I tutaj skrzyneczka się świeci mega procentowa, jest dziesięć procent luksury. Dajmy ją również, dorzućmy Wronka ze trzy sztuki, dorzućmy moją skrzynkę trzy sztuki. No będzie troszeczkę tutaj większa bitwa i wariaty, no coś tutaj trzeba jeszcze na zakończenie naprawdę fajnego dowalić. Myślę, że Fire Serpencik może w postaci dwóch sztuk i jeszcze coś tutaj byśmy dopchali. Czy taką skrzyneczkę byśmy mogli zarzucić? Niestety już tutaj nam brakuje, więc, więc, więc może coś tu Luxury Knife? Ej, myślę, że taka bitewka nam zdecydowanie tutaj wystarczy. Naprawdę fajna opcja. Tylko zamieńmy sobie po prostu miejscami te dwie sztuki, żeby tutaj wszystko fajnie cenowo pięknie grało. No i dobra, robimy, robimy na grubo dzisiaj na trzech graczy dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt trzy złote. Ja nie czekam, dodaję boty. A wam przypominam o trwającym konkursie mordy. Możecie zgarnąć kosę za tysiaka. Oczywiście w konkursie nie ma wymagań. Zapraszam na Discorda, link macie w opisie. Wystarczy wejść na właśnie Discorda, przejść na kanał konkursy i tam nacisnąć guzik, dołącz do konkursu. No i również zapraszam do zostawienia boostera na serwerze. Po takim zostawieniu boosta pojawi wam się z automatu nowy kanał i tam również jest fajna nagroda, jest również konkursik. Możecie wygrać skina za pięćset złotych.
I no nie ma w konkursie w sumie wymagań, jedyne wymaganie, no to wiadomo, trzeba posiadać tego boostera. To wszystko i kurczę, powiem wam, że bitwa fajnie się zaczęła. No gościu zgarnął niecałe dwieście złotych. Piękny U S P. Zobaczmy, jak to dalej. No skrzyneczki na razie tutaj na starcie to po te sto złotych, takie rozgrzewające jakby to nazwać. Więc mam nadzieję, że kurczę jeszcze uda nam się dogonić tego wariata, no bo to nie jest jakoś tak mega dużo. Przeleciały te kurde shadowki. No i leci. Ta skrzyneczka może zmienić wszystko tak naprawdę. Jeden jakiś mocny strzał i możemy być pogrążeni. A możemy w sumie też... Oho, ja pierdzielę. Dobra, nie jest najgorzej. A możemy w sumie też właśnie wyjść na fajne prowadzenie i nic nie poleciało. No gościu tylko kurczę zrobił sobie jeszcze większą tak naprawdę przewagę. No łącznie ma z siedemset złotych tu myślę przewagi nade mną. W tym momencie jeszcze więcej. Ja pierdzielę, ciągle podbija tą przewagę. Więc nie jest fajnie. Ten również fajne dropy dostaje. No co za piękny kałaszek. A nam co tutaj daje? No nic zbytnio. O kurczę, dobra. Trochę jednak jak marudzę, to chyba yy, szczęście potem mi dopisuje. No i chyba doró-, dorównaliśmy tutaj do ekipy bocików. Lecimy ze Slaksem. Ta skrzynka też ma, yy, miło zaskakuje. No ale tak jak wcześniej powiedziałem, jest mega ryzykowna. Okej, emeczka to jeszcze nie jest jakaś taka mega strata, bo sto sześćdziesiąt złotych. No i tutaj kurczę, no jak coś sypnie, to też może niezbyt ciekawie być. No ale o to chodzi w tych skrzyneczkach właśnie procentowych, no, że jak jebnie, to grubo. Grubo ponad normę. Jest A W P. Oj, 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 tysiak, kurczę, pieczone. Myślałem, że chociaż te pięćset złotych, no ale tysiak to już się robi niebezpiecznie. Co w ogóle za skina za dwieście dostał? Ja pierdykam. No i kosę ten jeszcze trafia. No ja pierdzielę. Kurczę pieczone. Wronek. Nie, nie, nie. tysiąc pięćset, ale gościu tutaj nadrabia, zobaczcie. Tu tysiąc, tysiąc pięćset, tu osiemset, a Skuty daje mi piękną koskę za dwieście. No i pięknie, widać, kurczę, kogo to skrzyneczka, widać. Dobrze, daj coś jeszcze, daj coś jeszcze. No ostatnio ładnie mnie moja skrzyneczka tutaj zaskakuje, bo no sypie te koski i nie tylko pięć tysięcy siedemset, kurwa mać, no co tu się wyprawia dzisiaj, no nie mam pytań. Oby tu kurczę jeszcze ten Fire Serpent nie spierdzielił wszystkiego i raczej jesteśmy na wygranej pozycji. Co tu się odpierdziela, wariaty, co to za bitwa w ogóle? No niesamowite, ja pierdykam! Jezu Chryste, no czekałem na to, czekałem na to, ja wiedziałem w głębi duszy, że dzisiejsza bitwa odda naprawdę niesamowite tutaj sianko, trzydzieści niecałe trzy tysięcy złotych. Ja pierdzielę, no po prostu brak mi słów, naprawdę piękny dzisiaj w odcinku proficik zrobiliśmy. Mordeczki, no ja kończę ten odcineczek naprawdę tutaj z wielkim, ale to wielkim bananem na mordzie. Piękne zakończenie. Mam nadzieję, że skrzyneczki dla was przetestowałem, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, łapa w górze, sub kanału, zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!